Czy pamiętasz Tommy Kaira ZZ? To był mały, dwumiejscowy samochód ze sportowym silnikiem umieszczonym centralnie, o którym dowiedziałem się po raz pierwszy dzięki jednemu z widzów. Bardzo zaciekawiło mnie to auto, więc postanowiłem zrobić o nim materiał. W którym roku wycofano go z produkcji? Pomyśl o najlepszej odpowiedzi i się jej trzymaj, aby zobaczyć, jak blisko udało Ci się dotrzeć. Dla mnie historia Tommy'ego Kairy jest fascynująca. Firma, która naprawdę istniała tylko w grach wideo, która wydawała się o wiele większa niż była w rzeczywistości. To jedna z ciekawszych historii w świecie motoryzacji. Sprawdźmy, co tak naprawdę się tam wydarzyło. Ja jestem Tomek i zapraszam Cię na odcinek o firmie Tommy Kaira. Tommy Kaira to japońska firma produkująca części samochodowe, założona w 1986 roku przez Yoshikazu Tomite i Kikuo Kairę. Firma ta budowała biznes, biorąc istniejące samochody drogowe, głównie od japońskich producentów, w szczególności Nissana, i modyfikując je, aby były nie tylko szybsze, ale i lepsze pod każdym względem. Ulepszali wnętrza, zawieszenie i oczywiście dodawali mu o wiele więcej mocy. Jednak marka ta zbudowała reputację dzięki swoim samochodom sportowym. Ich pierwszy projekt nazywał się ZZ, który pojawił się w 1966 roku i był samochodem bardzo w stylu Lotusa. Był to mały, bo tylko 700 kg, dwumiejscowy roadster z centralnie zamontowanym dwulitrowym silnikiem z Nissana, który przekazywał nieco poniżej 190 koni mechanicznych na tylne koła, rozpędzając go do pierwszej setki w 4 sekundy. Jednak związek z Lotusem był głębszy, ponieważ pomimo tego, że Tommy Kaira jest japońską firmą, ZZ miał być produkowany w Norfolk. Jednak nie przez samego Lotusa, ani nawet przez wykorzystanie ich infrastruktury, a w zupełnie oddzielnym zakładzie, który akurat znajdował się w pobliżu. Wyobrażam sobie, że musieli przynajmniej przejąć część personelu, chociaż nie mogę potwierdzić tego podejrzenia. Więc ZZ musiał być produkowany dla Wielkiej Brytanii i Europy. Po co mieliby je budować w Anglii? Otóż nie. Około 90% wszystkich ZZ wyprodukowanych w zakładzie w Norfolk zostało sprzedanych z powrotem do Japonii. Ekonomia tego musiała być koszmarna. Jeśli ktoś z Was wie, jaka mogła być motywacja do tego łańcucha dostaw, dajcie znać w komentarzu. Moje domysły są takie, że pozyskiwali podwozie, części lub wiedzę specjalistyczną od Lotusa, ale tak jak wcześniej wspomniałem, ZZ miał być produkowany w całkowicie oddzielnym zakładzie, więc nie mogę potwierdzić tego podejrzenia.
A może spodziewali się większej sprzedaży w Wielkiej Brytanii i Europie, która po prostu się nie zmaterializowała? Być może. Myślę, że twoje przypuszczenie jest tak samo dobre jak moje. Auto w tamtym czasie kosztowało około 5 miliona jenów, czyli jakieś 130 tysięcy złotych, ale po obecnym kursie. Natomiast pod koniec lat 90. nastąpiła zmiana pewnego aspektu japońskich przepisów bezpieczeństwa, co uniemożliwiło legalizację ZZ, ponieważ ponad 200 z około 220 ZZ, które do tej pory wyprodukowali, zostało sprzedanych do Japonii. Był to druzgocący cios dla Tommy'ego Kairy, który nie potrafił znaleźć solidnego sposobu na obejście nowych przepisów i w konsekwencji zamknął produkcję. Jeśli odpowiedziałeś na pytanie z początku odcinka, że to rok 99, przyznaj sobie pół punktu. Dlaczego tylko pół? Cóż, Tommy Kaira sprzedał swój zakład w Norfolk firmie o nazwie Berkland Technologies, która kontynuowała produkcję ZZ na licencji, sprzedając je pod nazwą Leading Edge i rozszerzając ofertę o oryginalną wersję 190-konną, która miała nazwę 190 i zmodyfikowaną wersję 240-konną, która analogicznie nazywała się 240. Najwyraźniej samochód był produkowany do 2005 roku, chociaż nie mam pojęcia, ile ich wyprodukowano w tamtym czasie. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że było ich niewiele, ponieważ firma Berkland Technologies zbankrutowała zaledwie kilka lat później. Wracając do pytania z początku odcinka, gdybyś odpowiedział podając rok 2005, to możesz dać sobie pół punktu. A dlaczego? Do tego dojdziemy później. Utrata zakładu w Norfolk, gdzie zbudowano jedyny oryginalny samochód firmy, był ogromnym ciosem, a na przełomie tysiąclecia firma była w opłakanym stanie. Aby spróbować utrzymać się na powierzchni, zbudowali samochód koncepcyjny o nazwie ZZ2. Sądząc po specyfikacji, to pełnoprawny supersamochód. Podobnie jak ZZ, ZZ2 zostałby zbudowany wokół wielu części Nissana, ale z tego co mogę powiedzieć, to miał oryginalne nadwozie i podwozie oraz był napędzany przez silnik Nissana RB26 DETT ze Skyline'a GTR-a, który w tej wersji był w stanie wycisnąć ponad 550 koni mechanicznych i osiągnąć szalone 340 km na godzinę. Samochód zostałby również wyposażony w adaptacyjny napęd na wszystkie koła ETESA ETS od Nissana, który okazał się rewolucyjny w przypadku modelu R32 Skyline. Firma twierdziła, że będzie w stanie sprawić, aby ten pakiet ważył zaledwie 1000 kg. Chociaż szczerze uważam, że to mało prawdopodobne. Zaprezentowali nowy samochód na Tokyo Auto Show w 2001 roku, gdzie najwyraźniej poruszył wyobraźnię ludzi.
Niestety po premierze Tommy Kaira natychmiast zbankrutował. Dobrze, że zdążyli pokazać nowe auto. Połączenie utraty zakładu ZZ z następstwami azjatyckiego kryzysu finansowego sprawiło, że zabrakło im pieniędzy. Ale nie martw się, historia jeszcze się nie skończyła. Koncepcja ZZ2 wzbudziła zainteresowanie producenta części Autobacs 7, który wkroczył do akcji. Nie jestem pewien, czy kupili całą firmę Tommy Kaira, czy też kupili prawa do nazwy i własność intelektualną firmy. Po prostu informacje w tym temacie są bardzo niejasne, ale w rezultacie Tommy Kaira znalazł się pod parasolem Autobacs 7. Dokładniej rzecz ujmując, Tommy Kaira został włączony do nowego wewnętrznego działu samochodów sportowych Autobacs 7, ASL, nazwy, którą prawdopodobnie rozpoznasz, jeśli znałeś Tommy'ego Kairę przed tym filmem. Pomimo sugestii w momencie przejęcia, że ASL ma na celu ZZ2, firma niemal całkowicie porzuciła tę koncepcję, zamiast tego ożywiając starą platformę ZZ i budując bardziej nowoczesne nadwozie. Nowy samochód nazwali Gorilla. Podobnie jak w przypadku ZZ2, żaden z nich nie został faktycznie zbudowany po debiucie samochodu koncepcyjnego, z wyjątkiem zmodyfikowanej wersji wyścigowej zbudowanej dla klasy GT300. Nie jestem pewien, jak bliskie było powiązanie mechaniczne między samochodem ASL Gorilla GT300 a Tommym Kairą ZZ, informacje są skąpe, ale nie jest wykluczone, że dzieliły elementy układu napędowego i podwozia. We współpracy z zespołem Aguri Suzuki i ze spółką macierzystą Autobacs 7 jako sponsorem tytularnym, ASL Gorilla GT300 brał udział w ogromnej liczbie wyścigów japońskich mistrzostw Super GT, rywalizując od 2003 roku do 2012. Był również całkiem niezły, regularnie walcząc o zwycięstwa i znajdując się w rywalizacji o mistrzostwo w ciągu tych kilku lat. Samochód się ścigał w sumie 74 razy, zdobywając 7 zwycięstw w swojej klasie i radząc sobie z niewiarygodnie małą liczbą awarii mechanicznych, psując się tylko 4 razy, przynajmniej na tyle poważnie, że nie był w stanie ukończyć wyścigu. Jego kariera wyścigowa zakończyła się dopiero po tym, jak twórcy przepisów zdecydowali, że konkurujące samochody powinny faktycznie istnieć. Z dala od toru i biorąc pod uwagę, że nigdy nie zbudowano samochodów drogowych, Gorilla, ASL i Aguri zostały zmuszone do porzucenia samochodu. Po długiej walce z sezonem Super GT 2012 auto zniknęło z toru.
Ale cofnijmy się trochę do 2009 roku. Globalna gospodarka właśnie się zawaliła, a Autobot 7, jak większość firm, szukało gotówki. Nigdy nie używali nazwy Tommy Kaira od czasu jej zakupu na początku tysiąclecia, zamiast tego używali własnej marki ASL. Więc wpadli na pomysł, aby sprzedać nazwę Tommy Kaira firmie o nazwie Rowan. Historia w tym momencie staje się trochę chaotyczna, ponieważ są pozwy sądowe między Rowanem a pierwotnymi właścicielami Tommy Kaira o prawa do nazwy i wszelkiego rodzaju niejasne bzdury. Ale kilka lat później Rowan nawiązał współpracę z japońskim startupem EV GLM, aby zbudować samochód, który będzie konkurował z Teslą Roadster. Miał nazywać się ZZEV. Tak, wrócił. W tym momencie powiązanie z oryginalnym ZZ było wątpliwe, ale najwyraźniej ZZEV miał być oparty na tej samej aluminiowej ramie, co oryginalny ZZ. Tak, ten dwulitrowy Roadster z 99 roku. Faktycznie zbudowali ten samochód, a produkcja rozpoczęła się w 2015 roku. Było wokół niego trochę rozgłosu, głównie ze względu na nazwę, jak mniemam. W prawdziwym stylu EV z 2015 roku. Podobno miał około 300 koni mechanicznych i zasięg około 75 mil, a pierwszą setkę osiągał w 3,9 sekundy. Samochód był rzekomo produkowany do 2021 roku, chociaż także i w tym wypadku nie znalazłem konkretnej informacji. Nie mam pojęcia, ile ich sprzedali, ale musiałbym zgadnąć, że prawdopodobnie było to więcej niż zero, jeśli utrzymywali go w sprzedaży przez 6 lat. To w końcu prowadzi nas do odpowiedzi na pytanie, które zadałem na samym początku. Jeśli powiedziałeś, że Tommy Kaira ZZ wyszedł z produkcji w 2021 roku, gratulacje, masz punkt. Poklep się po plecach i powodzenia. W 2022 roku ASL obiecało zbudować koncepcję ZZ2, wskrzeszając ją jako ASL RS01. Ale uwaga, niespodzianka. Od tamtego czasu nic o nim nie słyszano. Historia Tommy Kaira jest bardzo zagmatwana. Jest dużo niejasności, mało informacji na ten temat. I na ten moment nic nie wskazuje na to, aby firma powróciła do pełnej produkcji pojazdów. Choć jej legendarne modele, takie jak ZZ i ZZ2, wciąż cieszą się kultowym statusem. Mimo że firma nie działa już na taką skalę jak dawniej, jej dziedzictwo żyje wśród fanów japońskiej motoryzacji i w grach wyścigowych, takich jak Gran Turismo. A czy ty pamiętasz to autko z gier? Daj znać w komentarzu. Jeżeli film ci się podobał, to rozważ lajka i suba, a jeżeli nie, to daj znać, co mogę zmienić. Dzięki za twój czas, a my widzimy się niebawem. Pozdro.